Cześć, dzień dobry, Krzysztof Pielech, Siła Regeneracji. Witam Was w kolejnym odcinku Inwestuj we własne zdrowie. A dzisiaj porozmawiamy o mięśniach dna miednicy, o naszym pęcherzu, o prostacie, a także o narządach rodnych w przypadku kobiet i w przypadku mężczyzn także. Lecz zanim zacznę, pozwolę sobie na szybką autoreklamę. Jeśli chcecie skorzystać z pobytów regeneracyjnych i prewencyjnie zadbać o swoją jakość zdrowia, zapraszamy serdecznie na nasze, do naszego miejsca regeneracji. Jak zwykle w opisie filmu znajdziecie odnośnik do naszej strony i tam będziemy także my i będziemy świadczyć usługi regeneracji. Także zapraszamy serdecznie, a my startujemy z filmem, jak wzmocnić mięśnie dna miednicy, jak popracować nad prostatą, jak nad naszym pęcherzem i naszymi narządami rodnymi, zarówno u mężczyzn, jak i u kobiet. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pożyteczny. Jak widzicie, przygotowałem sobie coś do siedzenia. Wy możecie sobie usiąść na krześle lub innym miejscu. Jest to bez różnicy. Chodzi o to, żebyście mogli sobie wsunąć ręce pod pośladki na tak zwane te guzy kulszowe, żeby wyczuć te guzy kulszowe i starajcie się delikatnie wcisnąć wasze nogi w podłoże, czyli tutaj będziecie piętami starali się wcisnąć tak, żeby wasze kulsz, guzy kulszowe delikatnie się zbliżyły. I to będzie nasze pierwsze ćwiczenie takie mobilizacyjne, aktywacyjne, które pozwoli nam wyczuć tą, tą ruchomość tych guzów kulszowych. Wciskając, będziemy doskonale czuli, jak się przemieszczają. Polecam, jeśli macie coś twardego, dajcie sobie jakiś ręcznik, koc pod, pod spód, żeby wam <laughs> te guzy kulszowe nie uciskały rąk, bo to jest nieprzyjemne. Ja na potrzeby filmu tutaj spokojnie wytrzymam, ale wy w warunkach domowych ułatwijcie sobie zadanie. Także wciskamy nogi w podłoże, czyli pięty w podłoże, wytrzymujemy około dziesięć sekund i rozluźniamy. Jeszcze raz, tak jakbyśmy chcieli te guzy kulszowe zbliżyć do siebie. Jeszcze nic nie robimy, nie zaciskamy mięśni Kegla, nie zaciskamy tutaj czy to cewki moczowej, czy zwieraczów odbytu. Także na spokojnie, jedynie ćwiczymy ten ruch. Wytrzyma, wytrzymajmy dziesięć sekund i puszczamy. I wykonajmy takie trzy cztery serie, które doskonale uświadomią nam ten nasz ruch. Drugi ruch, będziemy dawali ręce do boku w ten sposób i będziemy robili wydech i delikatnie podwijali miednicę, z jednoczesnym jakbyśmy chcieli zacisnąć nasze, nasz pęcherz, nasze mięśnie dna miednicy, jakbyśmy chcieli delikatnie wciągnąć je do środka. Wyobraźmy sobie nitkę, która będzie delikatnie pociągać, albo słomkę, przez którą chcielibyśmy wciągnąć napój tymi mięśniami. Czyli tak, robimy ręce do boku, robimy wydech I spokojnie wracamy z powrotem. Wyprostow- wyprostowujemy się i robimy wydech delikatny, pochylenie mięśni dna miednicy i z powrotem wracamy. Nie pochylenie mięśni dna miednicy, tylko samej miednicy, a zaciskamy delikatnie mięśnie dna miednicy. I wracamy. I spokojny wydech. Pamiętajcie, zawsze robimy to na wdechu, aby, aby nasza tłocznia brzuszna nie wypychała nam naszych narządów ku naszych, naszym mięśniom dna miednicy, z racji tego, że one potem będą rozciągnięte. Także wszystkie ćwiczenia staramy się robić na wydechu. Spróbujmy jeszcze, jeszcze kilka razy, czyli robimy wydech i z powrotem wdech. Jeszcze raz wydech i wdech. No i przechodzimy do następnego ćwiczenia. I kolejne ćwiczenie aktywujące, pozostajemy cały czas w siadzie. Będziemy oporować naszymi dłońmi nasze kolana. Nasze kolana będą się na zewnątrz starały poruszać, lecz nasze dłonie będą stawiały przeciwopór. I teraz robimy spokojny wdech przez nos, robimy wydech, napierając jednocześnie kolanami na nasze dłonie, które oporują i staramy się zacisnąć nasze mięśnie kegla, tak jakbyśmy próbowali wstrzymać mocz lub wstrzymywać oddanie na przykład kału, także stolca. I tutaj przy wydechu i rozluźniamy znowu wdech, znowu wydech, napieramy kolanami, zaciskamy nasze mięśnie dna miednicy. Jakbyśmy chcieli je wciągnąć do góry, starajmy się je wciągnąć, nie napinajmy brzucha i spokojnie znowu wdech. I jeszcze raz wydech, napieramy, wciągamy nasze mięśnie do góry, jakbyśmy chcieli wciągnąć pęcherz, odbytnicę do środka, jądra, pochwę i rozluźniamy wdech. Spróbujmy to jeszcze trzy razy, czyli wydech, napieramy i winda jedzie do góry i robimy spokojny wdech. I jeszcze raz napieramy na wydechu. Staramy się wyobrazić, że wciągamy przez słomkę napój naszymi mięśniami dna miednicy, czyli nasze guzy kulszowe muszą się zbliżyć i robimy spokojny wdech i oddychamy sobie spokojnie przeponowo, bo oddech przeponowy także jest bardzo istotny. Sama praca przepony będzie tutaj bardzo istotnym czynnikiem i elementem wzmocnienia tych dolnych partii naszych mięśni, które są niewidoczne. Odnośnie przepony, odnośnik do góry, a my idziemy do dalszej części treningu. I kolejne ćwiczenie, jak widzicie, już udałem się na matę.
Teraz będziemy delikatnie poruszać się na boki. Aby wyczuć ten ruch, możemy znowu podłożyć nasze ręce pod guzy kulszowe. Pamiętajcie, że we wszystkich tych ćwiczeniach starajmy się nie spinać tych mięśni brzucha, starajmy się je w miarę zostawić luźne, starajmy się pracować tymi mięśniami dna miednicy. Ja wiem, że na początku jest to dosyć ciężkie, musimy sobie to zwizualizować, wyobrazić. Jednocześnie nasz łańcuch mięśniowo-powięziowy będzie aktywizował te mięśnie brzucha, co jest jak najbardziej ok. Tylko pamiętajcie, starajmy się naszym tą wolą aktywować to, żeby one pozostały w miarę rozprężone, czyli rozluźnione. Czyli tutaj guzy kulszowe i staramy się jakby jednego do drugiego zbliżyć. I tak poprzemieszczajmy się w jedną i w drugą stronę, pokołysajmy. Jak już wyczuliśmy pracę, pozostajmy wyprostowani. Jeśli nie sprawia Wam trudności, możecie zostać z wyprostowanymi nogami, jeśli nie ciągnie Was grupa kulszowo-goleniowa. I po, po, pokołysajmy się tak na boki. Jakbyśmy chcieli zbliżyć nasze guzy kulszowe jeden do drugiego. I pamiętajcie, te mięśnie brzucha w miarę rozluźnione. Ja wiem, w tej pozycji będzie ciężko to zrealizować, ale zaraz zobaczycie, o co mi chodzi w innej pozycji, kiedy będziemy się już starali świadomie napinać te nasze mięśnie. Kolejnym etapem trudności jest to, że będziemy się przemieszczać do przodu i znowu nasze tylko guzy kulszowe. I znowu do tyłu i znowu do przodu. Świetna zabawa, jeśli macie wnuki, jeśli macie dzieci, także mogą wziąć w tym udział i cała rodzina <laughs> będzie ćwiczyć. Albo wy, jeśli jesteście w tym momencie sami, także spokojnie możecie to wykonać. Bardzo fajne ćwiczenie, fajnie mobilizuje, a także buduje nasze też mięśnie te głębokie. I zróbmy kilka rund do przodu, do tyłu. Będziecie czuli już delikatne napięcie, co jest bardzo fajnym efektem. Teraz rozluźnimy nasze tutaj stawy biodrowe. Zróbmy sobie kilka razy, poprzekładajmy, zrotujmy. Tutaj mięśnie dna miednicy są tak naprawdę zespolone z naszymi przywodzicielami, bo wychodzą z otworu zasłonowego. To jest już tak fachowe nazewnictwo, wy tego nie potrzebujecie wiedzieć, ale dobrze jest właśnie zmobilizować także stawy biodrowe. A teraz zmierzamy już do celowanego ćwiczenia na nasze mięśnie dna miednicy, na nasz pęcherz i na nasze mięśnie Kegla. Także zapraszam Was tutaj serdecznie, bo to już będzie celowany trening, gdzie będzie mowa o tych mięśniach brzucha, gdzie musimy je pozostawić rozluźnione.
Obróciłem się z matą, żeby lepiej było mnie widać i myślę, że w tej pozycji będzie dużo lepiej widać, o co mi chodzi. Na początku wyłączmy nasze mięśnie przywodziciele, starając się przy, przywieźć nasze kolana do środka, dzięki czemu nie będziemy aktywizować naszych mięśni przywodzicieli. Nie starajmy się wciskać teraz tutaj odcinka lędźwiowego w podłogę, także tutaj nie jest to zalecone, zostajmy w tej pozycji neutralnej. Dajmy sobie ręce na nasze kolce biodrowe przednie, górne i tak troszeczkę poniżej, tak żebyście czuli te części miękkie. I teraz będziemy spokojnie robić wydech i starajmy się zacisnąć mięśnie pęcherza, jakbyśmy chcieli wstrzymać oddawanie moczu. Zaciskamy, zaciskamy. Teraz dwójka, jakbyśmy chcieli wstrzymać oddawanie stolca, jakbyśmy chcieli, żeby to wszystko, cała ta <laughs> zawartość się wróciła. I trzy, wciągamy pochwę lub też jądra, jakbyśmy chcieli je wciągnąć do środka. Wyobraźmy sobie, jak one by naprawdę chciały nam do środka wniknąć. Starajmy się przybliżyć te guzy kulszowe do siebie, te, te tkanki, które są pomiędzy guzami kulszowymi, żeby do góry się uniosły. I rozluźniamy spokojnie. I znowu przywodzimy nasze kolana, robimy wydech i napinamy mięśnie pęcherza. Napinamy teraz zwieracz odbytu i napinamy nasze mięśnie na miednicy i taka winda do góry, wciągamy to wszystko do środka, jakbyśmy chcieli mocno spiąć i spokojnie wdech, rozluźniamy. I znowu wydech, przybliżamy nasze kolana i znowu napinamy, jakbyśmy chcieli wstrzymać oddanie moczu. Teraz napinamy mięśnie zwieracza odbytu i całe te mięśnie na miednicy staramy się wciągnąć do środka. Nie napinamy naszych struktur tutaj mięśni brzucha, żeby ich nie aktywizować. One będą się troszeczkę napinać, to będziecie delikatnie wyczuwali. Starajmy się wyizolować tą pracę, co będzie niezwykle ciężkie na początku. Na początku trzeba sobie ją zwizualizować, wyobrazić i po prostu jakbyśmy chcieli naszym umysłem zaktywizować nasze mięśnie. I jeszcze raz przywodzimy wdech, wydech i napinamy cewkę moczową, zwieracz odbytu wciągamy do środka. Ja sobie wyobrażam, jak praktycznie wchodzą do środka moje jądra i rozluźniamy i spokojnie oddychamy. No i tą fazę, którą powtarzaliśmy przed chwilą, spróbujcie sobie podzielić na kilka etapów. Na początku to są krótkie skurcze, które sobie wyobrażacie.
Później te skurcze będą dużo dłuższe, wytrzymajmy to dużo dłużej, ponieważ nasze mięśnie dna, dna miednicy składają się w proporcjach siedemdziesiąt do trzydziestu, czyli siedemdziesiąt to są włókna wolno kurczliwe, które wytrzymują długie, statyczne napięcie, szybko kurczliwe pozwalają nam szybko zareagować, dlatego ta praca wydłużona będzie jak najbardziej wskazana. I teraz kolejne ćwiczenie, i to już jest ostatnie ćwiczenie. Przygotujcie sobie koc albo ręcznik, połóżcie na, na kolana i możecie napierać. Ja nie mam tego ręcznika, będę napierał rękoma na moje uda i z jednoczesnym wydechem będziemy napierać i unosić nasze stopy do góry, czyli zgięcie grzbietowe. I znowu rozluźniamy wdech, wydech, napór, podniesienie stóp, zaciśnięcie mięśni dna miednicy i rozluźniamy wdech. I znowu wydech, napieram rękoma tutaj na moje uda, podnoszę moje stopy ku górze, czyli zgięcie grzbietowe stóp i staram się napiąć te mięśnie Kegla, mięśnie dna miednicy, znowu wizualizując, że wciągamy je do środka, wydech, wdech, przepraszam, i spokojnie rozluźniamy. Poddychajmy sobie spokojnie i znowu robimy wdech, wydech, napieramy, podnosimy, wizualizujemy, że te mięśnie są ciągnięte do góry i robimy wdech, rozluźniamy. Powtarzamy sekwencję dziesięć piętnaście razy. No i moi drodzy, kończymy. Ja już sobie wstanę, żeby lepiej mi było mówić do Was. Te ćwiczenia będą wspomagały Wasze mięśnie dna miednicy, mięśnie Kegla. Doskonale będą wspomagały także w przypadku nietrzymania moczu i doskonale się w tych przypadkach sprawdzą. Cały artykuł odnośnie prostaty, o samodbałość, o prewencję, zapobieganie, a także leczenie zamieściłem na blogu, zamieściliśmy na blogu. Link znajdziecie w opisie filmu, także zapraszam serdecznie na cały film o prostacie, bo jest to taki wstydliwy temat dla mężczyzn, który jest nie za często poruszany, jest jeszcze tematem tabu, a jednak od tego czterdziestego roku życia należy badać sobie tą prostatę. Ja mam trzydzieści dziewięć lat, już jestem także po, po pierwszych badaniach tej prostaty. Nie jest to nic strasznego, nie jest to nic, które, co by mi uwłaczało, wręcz trzeba się tym chwalić i że regularnie się badam, także zapraszam mężczyzn do regularnego badania prostaty, bo myślę, że w przypadku kobiet nie trzeba to powtarzać, w przypadku mężczyzn trzeba wielokrotnie to powtórzyć. Dziękuję Wam serdecznie za ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli też tak uważacie, zostawcie kciuka w górę, zostawcie komentarz, czy dbacie o mięśnie na miednicy, czy taki trening Wam się spodobał. A ja zapraszam serdecznie do inwestowania we własne zdrowie, inwestowania we własną jakość życia, do naszego miejsca regeneracji Biały Płotek.
W opisie filmu znajdziecie link. Dzięki wielkie, Krzysztof Pielek, Siła Regeneracji, hej.